Widzieliście tytuł tego filmu, więc... Przeczytaliście tytuł tego filmu. Cześć, ja jestem Lipton, to jest Ziemniak. Leć abstrakcją dalej.
Kto klaśnie, że start?
<laughs>
Specjalna wersja teraz full profeska.
Witamy Was na kanale x-kom.
To ja, Lipton.
A to ja, Ziemniak. <laughs> Dobrze?
Dobra.
Słuchajcie, no powiemy Wam szczerze, tak siedzimy i zastanawiamy się, jak ugryźć ten temat, żeby zrobić jakieś intro.
Nie mam na to pomysłu.
Dlatego przejdźmy po prostu do odcinka. Jesteście na kanale x-kom, ja jestem Ziemniak.
Ja, Lipton.
Zaczynamy.
Składanie komputera z Lego.
Rozkładanie komputera z Lego.
Nie, składanie.
Jak puścicie od tyłu. Dobra, cisza na planie, cisza na planie, bo dzisiaj jest odcinek specjalny.
Cisza na planie.
Jesteśmy w okolicach Dnia Dziecka.
Czemu tak hałasuje tym?
Dlaczego hałasuję? Bo mam tutaj ogromną ilość klocków Lego. I teraz mam pytanie moje do Was. Czy widzieliście kiedykolwiek komputer w pełni funkcjonujący, zbudowany z klocków Lego?
Ja jeszcze nigdy nie widziałem.
No to może dzisiaj taki przedstawimy.
Koniecznie.
Nikt nie lubi czekać na to, co było widoczne w tytule filmu, więc może zacznijmy.
Tak.
Tylko wiesz, jaki jest problem?
Jaki?
Jak ja go podnieść z podłogi?
No ja go nie podniosę, już powiedziałem.
Dobra, mogę dostać jakąś instrukcję? Problem jest taki, że to jest dosyć delikatna konstrukcja i teraz się zastanawiam. Ja go nie chcę rozwalić w tym momencie. To jest w 100% działający komputer z Lego. To może być ostatnia chwila, kiedy widzicie ten komputer w całości, więc nacieszcie swoje oczy, bo uwaga, trzeba go lekko przechylić do tyłu, wsadzić palce pomiędzy... Uwaga, dobra, tam jest taka nóżka. Jest w powietrzu. <laughs> Czekaj, jak ja mam teraz wstać? Jestem tylko na kolanach.
Spokojnie, cierpliwie czekam.
Ja nie mogę, dobra. Uwaga, boję się. Za chwilę zobaczycie, że całe wnętrze jest zamontowane na... Dobra. Złap mi górę. Złap mi górę, proszę. Tak, żeby się nie przechyliło, tak, żeby się nie przewróciło na ciebie. Uważaj ostrożnie, dobra, oparłem.
Chyba się udało.
Kładę. Dobra, nie chcę więcej ruszać, boję się po prostu.
Jest! Ale jest.
Pora na specyfikację.
Tak. Wyobraźcie sobie, że za moimi plecami jest Gamer 600 i dokładnie jego...
Nie musicie sobie wyobrażać, on tutaj rzeczywiście jest.
Ziemniak, nie przerywaj mi, teraz ja mówię. I dokładnie jego komponenty trafiły do tego komputera z Lego. A to wszystko zamknięte w klockach.
Takie ładne masz zawsze przebitki. Byś go wziął i podpiął.
Aha.
Zasilacz i włącz. Działa.
Magic.
W tym komputerze znajdziemy procesor Intel Core i7 8700K wraz z płytą Asusa, 16-gigabajtową pamięcią operacyjną od G-Skilla, chłodzeniem Corsarza, kartą graficzną Gigabyte'a, GTX-em 1080 Ti, no i dyskiem SSD Samsunga. To właśnie tworzy całość komputera, który możemy porównywać z gamerem.
Tutaj widzicie oryginalnego gamera, do którego możecie zaglądnąć do środka, zobaczyć, jakie tam są podzespoły i rzeczywiście bardzo mocno przypominają to, co się znajduje tutaj. I jeżeli się przesuniemy w to miejsce, to możecie zauważyć, no, Lipton nie powiedział o pewnej rzeczy, o pewnym elemencie, który dla mnie, ja tak przynajmniej uważam, jest dosyć ważny. Tutaj mamy klocki koloru czarnego oraz klocki szare, a na boku są klocki przeźroczyste. Jaki to jest kolor przeźroczysty? Czy przezroczysty?
Nie ma takiego koloru.
Czy on nie istnieje?
Ale wiesz, jaki jest problem?
Jaki?
Że wspomniałeś o tym, że ja o czymś nie powiedziałem.
O klockach.
No ale czy to ważne?
No ważne, on jest cały zrobiony z Lego. To jest pierwszy raz, jak widzę komputer, który jest...
Nie, wydajność tylko liczy.
To wiecie co? Przejdźmy w takim razie do testu wydajności i zobaczmy, jak on sobie radzi, jeżeli chodzi o temperatury, ilość klatek, jak i... Nie będziemy sprawdzać, czy można na nim położyć nogi, bo się boję, że się rozpadnie.
Po prostu to zacznijmy. Niesamowite jest w tym wszystkim to, że ten komputer działa i jak widać gwarantuje znakomity poziom rozgrywki. Ponad 90 FPS w Far Cry'u 5 na najwyższych detalach w rozdzielczości WQHD, 67 stopni na karcie graficznej i 62 na procesorze. No, grać, po prostu grać. Ziemniak, jaka jest twoja ocena tego kompa?
Ja cały czas monitoruję to, czy się coś nie spali, dlatego że jak mamy 90 stopni, to plastik mógłby wydawać jakiś, wydzielać jakiś zapach, ale nic się nie dzieje.
No,
Wszystko jest spoko.
tu pięknie wieje, z tyłu pięknie wieje. Ale jaki cichy jest ten komputer, słuchajcie, no to jest niesamowite. Ty, powiem ci coś, ziemniak, że te temperatury ci rosną na karcie graficznej.
No bo jest gorąca akcja, dziwisz się. A wciąż jest wszystko ok. Jak zobaczycie, tutaj mamy całą chłodnicę od procesora.
Cesarza.
Cesarza.
Tu na górze jest chłodnica.
To jest chłodnica korsarza od cesarza.
Ale to musimy to rozmontować. Ej, nie, ja ci, Lipton, powiem w ten sposób. Na pewno wszyscy tutaj przyszli po to, żeby zobaczyć, jak ten komputer jest zmontowany, więc może weźmy, wyłączmy i sprawdźmy, bo sam jestem ciekaw.
Tak. Ja myślę, że wszyscy...
W przypadku Gamera 600, jeżeli byśmy chcieli zdjąć panel boczny, to możemy to spokojnie zrobić nawet w trakcie, kiedy komputer jest odpalony, no bo jeżeli niczego nie dotkniemy w środku, to zgubiłem śrubkę. Panel boczny schodzi w bardzo prosty sposób i możemy spokojnie zaglądnąć do środka. Jak ma się sytuacja w przypadku komputera, gamera, ale zrobionego z Lego? Nastał ten moment. Mamy do rozebrania ten komputer, żeby zobaczyć, jak on jest zbudowany. To jest nasza jedna awaryjna kamera.
Czas najwyższy.
Tutaj znajduje się druga, więc jeżeli cokolwiek pójdzie nie tak, no to będzie to złapane. Teraz Lipton, żeby to otworzyć, tutaj trzeba delikatnie przycisnąć, tu na górze odciągnąć.
Mamy zapas. Tak. No nie lepiej po prostu tak, wiesz.
Ty, odchodzi, dawaj.
Ale zobacz, jaki to jest system. Jest. Sukces.
To jest pierwszy fragment. Tak wygląda frontal panel.
Front.
I jak zobaczymy sobie pod światło, pokaż, ile jest tutaj przewiewu.
Zobacz, jaki prześwit. Ile tu może powietrza wdmuchiwać. I zobacz, ile tu jest w ogóle wolnej przestrzeni.
Wtedy można to wykorzystać, wrzucić drugi zasilacz wrzucić.
Tu drugi komputer można było w ogóle zamontować. Drugą płytę główną.
A teraz jak odłączyć panel? W ogóle cały czas wszystko działa, więc musimy być bardzo ostrożni.
Robimy to wszystko na żywca.
Otwórzmy panel boczny.
Ale jak?
Nie wiem, szybko tak wiesz.
Ale tak mocniej, delikatniej?
Nie wiem.
Tak samo jak to?
To dosyć się sztywno trzyma. Czekaj, Nie wiem, nie mam pojęcia.
Nie, musimy... Patrz, patrz, ale widzisz, jak delikatnie tak uderzam.
A walnij tak mocniej trochę.
Nie, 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 bo zobacz, góra, co się dzieje z górą. Wiecie, czego się boję? Że jak mocniej uderzymy, to będzie problem z chłodnicą. A wiesz, co się dzieje z chłodnicą, jak jest...
<laughs> Przepraszam, przepraszam, nie chciałem. Właśnie wystaje mi ręka. Ty, ale dobrze jest, popatrz. I teraz to się zaczęło składać ze sobą.
Zostałem zabity z klocków Lego.
Czyli jeżeli teraz weźmiemy i złapiemy powoli, to wyciągniemy panel boczny.
Ale tak delikatnie. Róbmy to z taką należytą siłą. Patrz, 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 patrz.
No patrz.
I dół. Czekaj, bo czarne zaczęły się sypać.
A teraz drugi. Tylko zobacz, to jest trochę inna sytuacja. Tutaj trzeba złożyć z powrotem te panele.
Ale po co? Już tego nie będziemy składać na nowo.
Nie. Są, patrz, one są jakoś dziwnie powycinane. To jest panel boczny. Jeżeli byście się zastanawiali, policzcie, ile jest w tym momencie na stopklatce. No.
W sumie to jest szkło tak zwane. Prawie szkło. Powinno być.
Przyznam się szczerze, że trochę się źle czuję z tym, że rozkładam to dzieło sztuki, jakby nie patrzeć, no bo zobaczcie, jak to jest zbudowane. Ale
Przestań, na pewno siostrze za młodu wszystkie konstrukcje psułeś.
tak, tylko że tutaj jest zbudowany działający komputer i mieliśmy tutaj nadaną ładną fakturę zrobioną z takich płytek montażowych Lego. I teraz możemy je zdjąć i zobaczyć, co się kryje niżej. Mnie bardzo mocno zastanawiało to, jak została wykonana ta obudowa, że ona jest sztywna i rzeczywiście się trzyma. Z początku bardzo ciężko mi było ją podnieść, no bo rzeczywiście dostałem instrukcję, uważaj, bo to się rozwali. Natomiast teraz, jak sam się patrzę, ma trochę giętkości, ale trzeba pamiętać, że to jest obudowa z klocków, a niekoniecznie z kawałku metalu.
Wiesz, co jest najciekawsze? Że te wentylatory są zamontowane na takich haczykach. Zobacz, z każdego klocka wychodzi odpowiedni haczyk i one trzymają ramki wentylatorów i w ten sposób wentylator jest stabilnie osadzony w całej konstrukcji obudowy.
Osoba, która konstruowała tą obudowę, nie poszła na łatwiznę, czyli elementy, które znajdują się w środku, nie są w żaden sposób osadzone na ramce. One są osadzone na klockach Lego. Tak jak Lipton zauważył, że tutaj się utrzymują na jakichś haczykach wentylatory, tak ja się zastanawiam, co możemy zrobić dalej, żeby niczego nie uruchomić.
Tak, wychodzą tutaj z klocków. Mhm. Ciekawe. Ale wydaje mi się, że jeszcze bardziej interesujące jest to, jak płyta główna jest wsadzona. Oczywiście dojdziemy do tego, ale zobacz.
No właśnie, chciałem to otworzyć.
Poszczególne elementy znajdują się na zaczepach.
Znaczy, jak spróbujemy podnieść górę.
Dobra, to jest odpięte.
Tu też.
Czekaj, tu muszę odpiąć z tyłu.
Tylko wiesz co, problem polega na tym, że jak odepniemy górę, to może nie starczyć węży. Ho, ho, ho.
No weźmy, złapmy, słuchaj, tutaj z tej strony, że trzeba te panele urwać, dobra? Czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> Chciałem to zdjąć ręcznie. Dobra, chwila.
Ja staram się być delikatny, no ale to już...
Czekaj.
Patrz, udało się. Ojej, sekunda, sekunda.
<laughs> Nie, coś nie tak. Aj, czekaj, bo mi spada, przewraca się. Czekaj, ja wiesz co, złapię może za chłodnicę najlepiej.
Wiecie, co jest najciekawsze? Mówi się, że mali chłopcy małe zabawki, a duży chłopcy duże zabawki, ale w tym wypadku chyba powiedzenie traci na znaczeniu.
Dobra.
Nie, no zobacz, to jest elegancko rozwiązane.
Trzymam.
Wentylatory tak fantastycznie osadzone razem z chłodnicą. I te kable tutaj do portu. I rzeczywiście port to nie jest żadna lipa, tylko te porty są podłączone potem do płyty głównej, czyli wszystko działa.
I a propos płyty głównej.
Reset, power
Zobacz, w jaki sposób jest osadzona. Tutaj są także kołeczki montażowe, na których na końcu są kółeczka. Wyciągnij jeden taki, żeby pokazać. O, zobaczcie, jest tutaj ładnie kołeczek, na nim się trzyma kółeczko, które blokuje, żeby płyta główna nie odpadła, jak jest pionowo ustawiona.
i wszystko z tworzywa sztucznego.
A wszystko stworzyła z sztucznego, ale jak zobaczycie, to z tyłu jest jeszcze membranka, żeby ta płyta główna mogła sobie delikatnie siedzieć, być ułożona i żeby nic się jej nie działo.
W tym zaczepie.
Zaczepię dokładnie. Pierwszy raz mam okazję <laughs> rozkładać w ten sposób działającego kompa, więc to jest dla mnie takie trochę dziwne. Ale wiesz co? Może zmniejszmy objętość tego, co ja mam w ręce.
Zdecydowanie.
Ja wezmę, złapię za chłodnicę, bo wentylatory, tylko czekaj, czy wentylatory są złapane do chłodnicy, czy to odpadnie?
Raczej tak.
Czekaj, rozbiorę przód w takim razie. Dobra. <gasps> Jest innego koloru klocek.
Nieważne, nieważne, ściągamy. Słuchaj. Straty muszą być. Okej. Wiesz co? Tylko boję się, że jak usuniemy te klocki, to wtedy... O!
No.
Tu się dzieją różne rzeczy.
Na takich haczykach był zamontowany tylny wentylator wylotowy.
Wiesz co, ja się boję, że zaraz ta chłodnica po prostu nam poleci.
A trzymam, chłodnicę trzymam.
No, jestem inżynierem.
Czy wypadła?
<laughs> Wierz mi.
Wychodzi.
Tak?
Tutaj wychodzi, widzisz?
Ale okej. Dobra, dobra.
Dobra. Czyli ona jest chyba tu złapana z tej strony. Trzymaj ten... Wyłączyłem <laughs> go niechcący.
Czekaj, możemy go łączyć znowu. <laughs> Jeszcze działa przycisk. Patrz, działa, uruchomił się.
Czekaj.
Mówiłem, że to wszystko jest podłączone. To... <laughs> Ale tutaj...
A!
A! Tego chyba, wiesz co, nie ściągniemy, to taka ramka jest.
Wiesz, co zrobiłeś?
O! Czekaj, wentylator nam się
<laughs> Czekaj, weźmy go, powieśmy gdzieś tutaj.
Nie, nie, odłączmy go może, co?
Dobra, to dawaj.
Zacznijmy demont...
A! <laughs> Popsułeś mi wentylator.
Czemu mi niszczysz klocki? Okej, dobra.
To nie ten.
Ach.
A nie, to ten, to...
To ten, to ten, to ten, ale... Bo tamten drugi jest od LEDów, wiesz?
<laughs> Czekaj, bo nie mogę już utrzymać. Chwila, odpal benchmarka. Dobra, odłączymy.
Ja nie wiem, co w tym momencie robi ziemniak. <laughs> Ale ciężko mu zaufać w tym demontażu chłodnicy. Słuchaj, czy to jest stabilne przede wszystkim? Powiedz mi teraz.
Nie wiem, ale demontuję tył.
A czemu... Zobacz, co odpiąłem. Jesteśmy prawie w domu.
Ten filmik może się wydawać być trochę bez sensu, ale on ma bardzo dużo sensu. Oglądamy, w jaki sposób zbudowany został ten komputer, a oprócz tego jest konkurs, który opisany jest na dole, tam w opisie. Musicie rozwinąć. Na pewno musicie zasubskrybować ten kanał, zostawić łapkę w górę, no i jest to pozostałe zadanie, które jest wymagane do tego, żeby móc do niego przystąpić.
Ja mam taką propozycję, ziemniaczek, że my to na razie wyłączymy, jeśli chodzi o działanie wentylatorów. Tylko ja się boję czegokolwiek tu dotknąć, bo wszystko się już sypie. Szukam huba dla wentylatorów, który chyba znajduje się w tym miejscu. O! O! I teraz odepnę dwa wentylatory i zobacz.
No i zobacz, wyłączyłeś i patrz, co się stało.
Ale słuchaj, zobacz, komputer cały czas działa. Cały czas działa, więc wszystko jest ok, tylko że teraz...
Komputer działa. A czekaj, wyłącz go, bo on się sam wyłączy.
Nie, nie, spokojnie.
Nie, dobra, przecież skręci zegarek.
Zobacz, 47 stopni na procesorze, czyli wszystko jest tego. Zaufaj mi. Co prawda nie składałem tego komputera, ale wydaje mi się, że temperatury były w normie, a teraz jeszcze nic się nie stanie przez te kilka minut. Okej, dobra, tylko czekaj.
Czuję, że mi się coraz cieplej robi w rękę.
Tak? Nie, wszystko jest jeszcze pod kontrolą. Słuchajcie, stało się coś, czego się nie spodziewaliśmy.
To się nie będzie świecić.
Komputer, który był w pełni stabilny, no na moment się zaciął. Wyłączyliśmy chłodnicę w ramach bezpieczeństwa, żeby przestrzegać oczywiście przepisów BHP. Myślę, że jeszcze uruchomimy ten komputer. Być może, Ziemniak, jak sądzisz? Coś jeszcze z tego wyniknie, czy tak średnio?
Tu uda się.
Uda się, wszystko się uda. Mamy na razie problem z demontażem tego panelu przedniego.
Tak jak przedni panel był wykonany w bardzo prosty sposób, czyli widzicie, mamy tutaj płaskie elementy konstrukcyjne, tak góra, żeby utrzymać samą chłodnicę, była wykonana znacznie bardziej, nie powiedziałbym...
Większego zasobu elementów.
O, pięknie to ująłeś, panie Liptonie. Panie Liptonie, niech pan spojrzy, mamy tutaj dużo klocków, które mają nawiercenia w środku, przez które można Wrzucić takie małe T i one tworzą bardzo wytrzymałą konstrukcję.
Dziękuję ci bardzo.
To jest troszeczkę jakbyście robili mosty na przykład z zapałek i dali dużo zapałek w odpowiedni sposób, to utrzymają wiele. I tak samo było tutaj, dlatego wszystko się utrzymywało na górze.
Oho. Zobaczcie, jak to jest przemyślana konstrukcja.
Zobaczcie na to. Mogę sobie wyginać i nic się nie rozpada dzięki elastyczności. W momencie, w którym Lipton będzie tutaj wymontowywać kartę graficzną i inne rzeczy, żebyśmy... Czy ty zrobiłeś karabin z tego?
Tak właśnie.
To ja powiem wam parę ciekawostek. Mianowicie ten komputer był przygotowywany przez 2 miesiące. Przez 2 miesiące były próby dopasowania wszystkich elementów, bo to nie jest gotowy zestaw, który można po prostu sobie kupić, tylko wszystko musiało zostać zbudowane od samego początku. Oprócz tego sam transport nie odbywał się w sposób normalny, tak jakbyśmy pomyśleli, ej, wezmę go kurierem, wyślę. Tylko jechała jedna oddelegowana osoba, która nie cel... <laughs> Dobra, rozpadł się. Jechała jedna oddelegowana osoba, która prowadziła samochód, mając go przypiętego obok siebie i robiła to <laughs> jak najdelikatniej tylko mogła. I mimo wszystko, już po przybyciu tutaj do nas, ten komputer trzeba było praktycznie od zera, od samych podstaw przebudować, żeby się nadawało to do nagrywania, żeby się wszystko trzymało.
Próbuję kartę graficzną rozmontować, ale kurczę, coś siedzi tu w zawiasie. Gdzie?
Może klocek Lego. <laughs>
<laughs> No, to byłby wypas. Spróbuj może ty od tamtej strony. Tak.
To wszystko wpadają tam klocki do środka. Dobra.
O, wiecie co, mam pomysł. My to rozmontujemy z całą płytą główną. Tak on będzie.
Ja to tutaj tak ładnie podstawię. To są elementy najważniejsze. Czekaj, wiesz co? Wyciągasz kartę graficzną.
Tak, tylko jeszcze coś tam trzyma. Wydaje mi się, że...
Czekaj, poczekaj, poczekaj. O, teraz.
No właśnie.
Jeszcze ten dział.
Jeszcze fajnie by było, gdybyśmy okablowanie wypięli od płyty głównej, to byłoby już...
To czekaj, już się odpinam.
Przytrzymaj, wiesz?
Satę odpinam.
Tu musisz przytrzymać.
Już.
Wiesz co, ale czekaj chwilę, bo karta graficzna zaraz tam klęknie.
Trzymam kartę graficzną.
Dobrze, super. A ja TX-a odepnę.
Chwila, bo chłodnica nam ciągnie wszystko.
Tak nie róbcie w domu.
Ja myślę, że to jest bardziej problematyczne, żeby rozłożyć ten komputer niż... Nie, żeby złożyć. Dobra, nie będę rzucać słów na wiatr.
Dobra. Opanowaliśmy sytuację. I teraz tak, przerzuć. Coś tam jeszcze trzyma, saty chyba.
Czekaj, bo ten jest przewyciągnięty wentylator.
W ogóle bardzo ciekawie trzymam kartę graficzną. <laughs>
Chyba to jest rozmontowane. Czekaj, czekaj, bo to zasilanie od saty. Znaczy od saty. SATA, zasilanie od tego.
I od portów wewnętrznych.
Porty... A co to jest za USB?
A to jest przedłużka do 4 piny.
Gdzie on tutaj wchodzi? Tutaj pada? Pada.
Tu, od pompki. Od pompy.
Czekaj, to, no to USB od pompki.
No, ty już wypiąłeś, więc nie ma takiego problemu.
Nie, bo on tutaj jest od tego. Tu tędy jest złapany, wiesz, tightem.
Udało się. Udało się.
Zobacz, i to możemy odłożyć na bok. I wiadomo, każda obudowa w tym momencie, żeby wyglądała dobrze, powinna mieć piwnicę. Piwnica na przykładzie naszej obudowy z LEGO to jest to miejsce, gdzie jest ukryty zasilacz.
Dokładnie.
Czyli z zewnątrz nie byliśmy w stanie dojrzeć tego całego przewodowego.
Jeszcze Ci przerwę na chwilę. To jest tak nowatorska obudowa, z tak nowatorską piwnicą, że można na niej zamontować dysk SSD.
No bo to jest piwnica modularna, gdzie moduły możesz sam budować.
Pięknie to nazwałeś.
Możesz wykonać jaki tylko chcesz kolor.
Lepiej bym tego nie nazwał.
I tu jest na przykład zamontowany dysk SSD.
Kable jeszcze masz podpięte.
Spokojnie, no właśnie chcę wymontować sam dysk. Dysk bardzo prosto się wyciąga, po prostu wystarczy go chwycić i odpiąć przewody, jakie tam były. I możemy wymienić go na przykład na większy model, albo ustawić jeden obok drugiego w zupełnie inny sposób. I to daje wolność.
Ogólnie rzecz biorąc, chyba na tej piwnicy zmieści nam się zestaw 4 dysków. Tu, raz, dwa, trzy, cztery.
Albo nawet sześć, albo wiesz co, nie, mam pomysł świetny, patrz.
No.
Weźmy i popatrzcie, to jest idealne, jeżeli chcesz przeprowadzać testy, gdzie należy położyć na przykład chłodnicę od procesora.
Raz.
Zastanawiałeś się, czy by jej nie położyć na dole? Możesz tutaj położyć. Po prostu robisz sobie, o, patrz, robisz sobie miejsce
Ja Ci powiem, że jeszcze więcej można zrobić.
w ten sposób. Kładziesz tutaj chłodnicę, a zasilacz dajesz do góry.
Też jest taka opcja, ale Piotrku, zauważ, że takie kratki moglibyśmy na przykład zamontować tutaj, żeby przepływ powietrza został zachowany. I wtedy chłodnicę montujesz na dole, a zasilacz przerzucasz na górę.
Albo wiesz co? Albo mógłbyś dać jeszcze przy wylocie taką kratkę i jak na jesień zbierzesz grzyby, bo od teraz jak zaczniesz montować taką obudowę razem z planowaniem, razem z dobieraniem klocków, razem z składaniem wszystkiego do kupy, to na jesień jak zbierzesz grzyby, możesz tutaj posadzić i ususzyć na kolejny sezon.
Albo
Ma to sens? I zobacz, jak to jest ładnie w ogóle podzielone tutaj. Na zasadzie, patrz, wszystkie przewody przechodzą sobie z tej komory.
mi się bardzo podoba. Ta specjalna zatoka jest wydzielona od zasilacza jeszcze. Dla bezpieczeństwa wypięliśmy na samym końcu kabel od zasilacza.
No, ale ja chciałem pokazać ten spód, jak mi zostało poinstruowane, że całość powinienem podnosić. Bo jeżeli weźmiemy teraz, odwrócimy w drugą stronę
Zobacz to, ziemniak. Nawet wentylator ma dostęp do świeżego powietrza.
i są stópki, żeby się, wiesz, żeby był przepływ powietrza.
Tak, rewelacja.
Ale ja miałem instrukcję, żeby to trzymać w ten sposób, bo tak będzie to najbardziej stabilne. Spokojnie, tutaj trzymam też zasilacz z drugiej strony. Czekaj, trzymaj.
O, uwaga, zasilacz leci.
<laughs> No.
I takim oto sposobem zdemontowaliśmy wszystkie komponenty z tej oto pięknej obudowy.
Ja proponuję tak. Weźmy, posprzątajmy. A Was zapraszamy do opisu, bo tam macie wszystkie informacje dotyczące tego projektu. Możecie się dowiedzieć więcej, możecie przede wszystkim zobaczyć zdjęcia czegoś, co już nie istnieje. Powiem szczerze, że ja po tym filmiku czuję się wręcz źle, dlatego że zniszczyliśmy coś pięknego. Element, kawałek sztuki. Niedobrze zniszczyć piękno, tak jak zdeptasz na przykład kwiatka, to się tak źle kojarzy. Nie chcesz...
No ale kwiatek to kwiatek, a to klocki Lego po prostu, tylko klocki Lego.
No ale... No... Aż klocki Lego to jest jakbyśmy odrąbali Sfinksowi jego nos.
A nigdy tak nie miałeś, że w dzieciństwie po prostu uwielbiałeś swojej siostrze na przykład. Wszystko tak po prostu.
Nie, bo mi tata mówił, zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Czyli byśmy się w czymś nie zgodzili, że to tak wygląda, jak wygląda teraz?
To jest w ogóle tylko zabawa. A ile fanów w tym jest.
Mam nadzieję, że wy też mieliście w tym dużo zabawy, jak oglądaliście cały filmik. Jeżeli chcielibyście zobaczyć inne konstrukcje z Lego, no to
Lub jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak my składamy ten komputer od nowa, to niemożliwe.
jakbyście chcieli te inne konstrukcje, to dawajcie znać na dole, co byście chcieli zobaczyć. Może, słuchaj, podpowiedzmy im coś, co by mogło być ciekawego. Na przykład monitor. Albo myszkę,
Myszka, ale to byłoby dosyć ciężkie.
klawiaturę, albo odpowiedź E, całe stanowisko gamingowe wykonane w 100% z klocków Lego.
Też. Albo E. Z biurkiem gamingowym.
Więc odpowiedzi od A do D dawajcie znać w komentarzach, natomiast E trzeba będzie zrobić coś specjalnego.
Coś wyjątkowego.
Ściągnąć gwiazdkę z nieba. Nie bójmy się puszczać wodzy wyobraźni. Dwa inne filmy, które warto jest zobaczyć. Kanał Liptona, kanał mój, kanał x-komu, zasubskrybuj!
Zapraszamy.
Mówiłem mu, żebyśmy tego nie rozkładali. Teraz to Lipa, a nie Lipton.